I moi kochani, przechodzę do 10. reguły. Brzmi ono: świadectwo życia w Bogu. Posłuchajmy, o co naszej ukochanej Matce chodzi. Dziś również skieruję do świata moje pouczenie. Pouczę was o tym, co warto robić, a czego nie. Zajmujecie się bowiem wieloma rzeczami, a to nie jest konieczne. Człowiek powinien pamiętać o tym, że jego serce winno należeć do Boga, a wasza modlitwa powinna kierować myśli ku rzeczom duchowym. Serca należy strzec bardzo pilnie, bo ono jest w stanie pokochać i Boga, i wiele pokus światowych, dóbr materialnych, bo łatwo oddaje się innym sprawom. Tyle się poświęca klubowi sportowemu, biegom, jakimś działaniem organizacyjnym, myślistwu. Dlatego musimy bardzo Matka Boża mówi, strzec pilnie serca, bo łatwo oddaje się innym sprawom, sprawom świata i bardzo trudno jest im później się od nich oderwać. Świat nie da wam szczęścia, ani posiadanie, ani gromadzenie, bo jeden podmuch Bożej sprawiedliwości odbierze wam całą chwałę tej ziemi. Ani posiadanie, ani gromadzenie, bo jeden podmuch Bożej sprawiedliwości odbierze wam całą chwałę tej ziemi. Serce człowieka jest stworzone przez Boga i dla Boga. Dlatego tylko On potrafi je uszczęśliwić. Żyjąc w świecie, łatwiej jest zapomnieć o Bogu. Matka Boża o tym wie, niż żyjąc w klasztorze. Ale jednak dziś potrzeba świadectwa wiary na zewnątrz, w życiu czynnym. Dlatego zostaliście przez Boga powołani do wielkiego dzieła żertwy ofiarnej. Dziękuję wam. 20 tysięcy to już spora cyfra ludzi, szaleńców. Przypominam, nie myślcie o klasztorze. Matka Boża mówi, że jest potrzebne wasze świadectwo wiary na zewnątrz, w życiu czynnym. Stąd też nie dziwcie się. Znak krzyża, co uczyła. Uszanowanie Anioł Pański, bije dzwon, klękamy, gdzie my są, w tramwaju, na ulicy, w banku, dzieci. Czas.
Nie piszę, że nie wolno. A jeśli zaatakują, no powiedz tylko, że naruszasz twoje sumienie. Bądźcie bardzo odważni. Ja również pozostałam między ludźmi i tworzyłam jedną z wielu zwyczajnych rodzin. W każdy dzień jednak angażowałam wiele, wszystkie moje siły i całe moje życie, aby były przeżyte zgodnie z wolą Bożą. Chcę wam zwrócić uwagę na wasze zajęcia, pracę i obowiązki. Często pochłaniają was bez reszty, a przecież nie są istotą życia, ale tłem dla miłości. Nie należy oddawać im serca, tym wszystkim naszym wysiłkom, obowiązkom, pracom, ale tylko wykorzystać je na chwałę Boga. Świadectwo składane przed ludźmi i wierność przynoszona Bogu, oto do czego mają wam służyć codzienne obowiązki. Cel nadrzędny powinien zawsze przyświecać każdej czynności i pracy. Czyli Bóg jest naszym celem nadrzędnym. I tu Matka Boża mistrz podaje nieprawdopodobne takie zasady. Ogród powinien być pielęgnowany jako wotum Boga. Czyli zakochałem się w ogrodzie Matce Bożej, to tylko musi być tylko jako wotum Boga, nie dla mnie. Jako gospodyni zafasona kuchnią, estetyką pokoju. To ma być twój ogród, jest tak, ale to jest wotum Boga. Czy rozumiecie to? To Matko Bożej? Cel, ogród powinien być pielęgnowany jako wotum Boga. Porządek utrzymywany ze względu na boską harmonię. Dalsze. Boską harmonię, w której panuje doskonały ład. Czynności domowe wykonywane w duchu służby innym. Nie, że dziadu zrobiłam ci jeść, a ty niewdzięczny. No i zapna się, no nie. Nie oczekiwać jak w duchu służby, to nie ma wypominek. A czynności zewnętrzne w duchu świadectwa.